I w akcji powinno to wyglądać mniej więcej tak. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, chyba że wam ucieknie kula, to nie traficie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. Bum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok? Jeżeli nie macie kogoś, kto mógłby wam to trzymać, róbcie to w miejscu, tam gdzie sobie ustawicie kulkę, którą stworzyliście i po prostu uderzajcie. Ok? Starajcie się zbliżać. Możecie to zacząć robić, popatrz. Cel się nie będzie ruszał, ja się będę ruszał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok? Cała idea polega na tym, że zmieniamy dystans. My podchodzimy do agresora, agresor nie musi nam uciekać. Ok? Jak zrobimy to, dołożymy drugą kombinację. I teraz znowu, no jeżeli nie macie możliwości, żeby ktoś wam to trzymał, kopniecie sobie w powietrzu. Czyli ja zaczynam od pracy tutaj, zacznę kopnięciem prostym, podbiję kulę w ten sposób i lecę z resztą kombinacji, którą zrobiliśmy wcześniej. Hop, pam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok? Jeszcze raz. Bum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wyszło. Wcześniej poszło sześć, z matmy byłem słaby. Ok? I znowu, tego typu praca, 5 minutek. Ok? Dojdź do dużego tempa, pracuj szybko i uderzaj mocno. Jak zepsujesz torebkę, no to co zrobić? No. Tak się zdarza.